Dzień dobry. Witam Państwa na kanale Wielka Szachownica. Chcemy Państwu przybliżyć tematykę współczesnej polityki na wszelakich płaszczyznach z punktu widzenia młodych analityków. Nie przedłużając, zapraszam Państwa do wysłuchania materiału.
Cześć, witam wszystkich na kanale. Dzisiaj mamy taki trochę nietypowy odcinek. Dzisiaj to nie Kacper zadaje pytania, tylko i dzisiaj chciałbym z Kacprem porozmawiać o jego wycieczce. No bo jak wiecie, majówka, kilka dni wolnych i Kacper się wybrał do Estonii oraz na Łotwę. Więc na początku, Kacper, czemu akurat wybrałeś ten kierunek? Bo widziałem, że dosyć dużo zdjęć wstawiałeś w mediach społecznościowych, czy to z Tallina, czy z Rygi. Czy też możesz mi powiedzieć, odwiedziłeś dużo miejsc związanych z polityką?
Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj w innej roli e, witam wszystkich. Tak, fajne. E, wybrałem miejsca takie dosyć nietypowe na mm, wypoczynek taki majówkowy, bo wybrałem e, Litwę, Łotwę i Estonię. E, Do Litwy będę jechał dopiero jutro, tak więc e, jeszcze za wiele nie mogę się o niej wypowiedzieć, chociaż już kiedyś byłem, może coś tam się pozmieniało, ale opowiem wam o Łotwie i Estonii. Z Łotwy właśnie dzisiaj nagrywamy odcinek. Tak, widziałem bardzo dużo miejsc związanych z polityką, bo mam już takie, jak, jako wrodzony politolog, y, tutaj oglądam różnego rodzaju ambasady, konsulaty, y, różne budynki związane z y, różnymi komisjami na przykład parlamentarnymi, tak jak są na Łotwie mm, niedaleko parlamentu i naprawdę jakoś tak po prostu ciągnie mnie, żeby zobaczyć w każdym, y, w każdym miejscu, w którym będę, ambasadę Stanów Zjednoczonych. Tak jakoś mam, że, że chciałbym to zobaczyć, jak to wygląda. E, No i oczywiście bardzo dużo, bardzo dużo różnych, różnego rodzaju manifestów jest, ale o tym pewnie też będziesz pytał.
Tak, teraz może cię zapytam o te Stany Zjednoczone. Mianowicie, jako że ty się najbardziej interesujesz Ameryką, widziałeś dużo na przykład śladów związanych z Ameryką, czy to w sklepach, czy to może w innych miejscach?
Tak, właśnie widziałem, bardzo dużo jest. E, Tak samo na swojego Twittera właśnie wstawiałem takie zdjęcia. Z Twitter, tw- temat, temat Twittera brzmi nieco Ameryki w Tallinie i właśnie wstawiłem tak zwane matrioszki, to są takie laleczki z wizerunkiem prezydentów Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, Baracka Obamy, e, Busha, Clintona i taka malutka była też Waszyngtona. E, Oraz taki jest też fajny, fajna rzecz, e, bo karty były również, co e, bardzo mnie, bardzo mnie zaciekawiło. Jest napisane na nich Soviet Posters i jest dopis jeszcze niet i znak i e, wykrzyknik, więc też nieco, nieco tej Ameryki oczywiście, oczywiście można znaleźć. No i oczywiście, co jest też charakterystyczne, Myślę, że praktycznie zawsze amerykańska ambasada to jednak robi wrażenie, bo jest taka ogromna. To naprawdę no jest niepowta- niepowtarzalna rzecz.
Dobra, teraz trochę przejdę do innej kwestii, mianowicie pytałem cię o rzeczy związane z Ameryką. Jakie nastroje zaobserwowałeś w tych państwach w związku z trwającą wojną na Ukrainie? Czy na przykład widziałeś dużo symboli związanych z poparciem dla Ukrainy, czy też antyrosyjskich, czy też są zupełnie inne nastroje twoim zdaniem?
Wydaje mi się, że są bardzo podobne nastroje, ponieważ i tu, i tu widziałem różnego rodzaju manifesty w postaci e, plakatów, tego typu rzeczy, ale wydaje mi się, że bardziej jest to widoczne w Tallinie. W Tallinie właśnie wstawiłem e, zdjęcia e, na swoje media społecznościowe, pokazujące, jak wygląda w ogóle taka ulica przed ambasadą Rosji w Tallinie. I tam właśnie są widoczne na przykład buciki dziecięce, na przykład maskotki, na przykład taki grób też jest i bardzo, ale to bardzo dużo jest napisów, że stop wojny, nie chcemy tej wojny, Putin jest kryminalistą, tego typu rzeczy, to to jest naprawdę zauważalne i no po prostu zmusza do pewnego rodzaju rozwagi nad tym, co, nad tym, co się dzieje. Bardzo dużo ludzi w ogóle zatrzymywało się tam. To stało się pewnego rodzaju takim, taką bardzo charakterystyczną, bardzo charakterystycznym takim wyrazem poparcia wobec społeczności ukraińskiej, tego narodu, właśnie narodu estońskiego. A właśnie jeszcze omawiając tutaj Rygę, to również są widoczne takie różnego rodzaju pikiety, jednak nie w takim natężeniu, jak to było w Tallinie. W Rydze koło budynku ambasady, też tak jak zresztą w Tallinie, w Rydze też jest sporo policji wokół ambasady, jednakże nie ma różnego rodzaju takich pikiet, nie ma banerów. Jest tylko taki ogromny plakat Putina właśnie na czerwonym tle, który pewnie charakteryzuje krew. No i taki zeszkieletowany jest, o tak to nazwę.
Okej. Jeszcze mam do ciebie taką jedną, y, może nietypową kwestię, mianowicie zawsze pytasz y, swoich y, gości o to, jakie książki czytają. A ja teraz mam do ciebie takie inne pytanie. Y, jakie lokalne specjały, y, na przykład jeśli chodzi o jedzenie, czy też na przykład jeśli chodzi o alkohole, y, próbowałeś w Estonii, czy to na Łotwie?
Oj, powiem ci, że bardzo dużo popróbowałem rzeczy. Kuchnia ogólnie Bałtów znacząco nie odbiega od tej, co, co jemy właśnie na co dzień w Polsce. Na przykład e, dużo jest e, kiełbas, na przykład e, z jelenia. Pamiętam w jednej restauracji, co, co poszliśmy właśnie, to E, Zobaczyłem w menu, że jest e, kiełbasa pół, półmetrowa. E, No i stwierdziłem oczywiście, jak to, jak to ja, że, że muszę jej spróbować. No i oczywiście była bardzo dobra. Bardzo dobre są e, również śledzie. Mm, Naprawdę to, to serdecznie każdemu polecam, kto, kto będzie w tych krajach. O, jeszcze właśnie bardzo ważna, e, ważna rzecz, e, tak, tak dla miłośników deserów. Był, jest taki nietypowy bardzo deser na Łotwie. Pierwszy raz właśnie go spróbowałem. E, Zwie się deser chlebowy. Ma tak nietypowy smak, że jak jesteśmy właśnie we czwórkę e, tutaj na tym wyjeździe, to tylko i wyłącznie mi posmakował. E, Może dlatego, że nie jestem wybredny.
A do czego byś na przykład porównał ten deser chlebowy? Jest coś y, takiego podobnego, co znane jest też w polskiej kuchni, z czym mógłbyś właśnie to porównać?
No, ciężkie pytanie. Ym, Może bym to mógł porównać do jakiegoś takiego mokrego ciasta, ale też takiego niezbyt słodkiego na pewno, żeby to nie było słodkie. E, No a jeśli chodzi o takie alkohole na przykład, czy, czy tego typu rzeczy, no to oczywiście te państwa słyną z różnego rodzaju likierów. E, Tutaj w, będąc w Tallinie, to nie sposób nie spróbować e, tak zwanego Vana Tallinn. Mm, Świetnie smakuje z takimi ciasteczkami e, marcepanowymi. To oczywiście mogę jak najbardziej z czystego serca polecić. E, No a na pewno w Rydze mm, mogę polecić Ryga Black Balsam. To również jest likier, chociaż już taki mocniejszy. No i powiem szczerze, że, że mi bardziej smakował ten jednak Vana Tallinn. Po prostu, nie wiem, takie jakoś kubki smakowe bardziej to zaakceptowały niżeli, e, niżeli ten poprzedni. A, właśnie, tak jeszcze nawiążę w ogóle, bo, bo bardzo ciekawą rzecz e, spotkałem, tak jeszcze pytałeś właśnie o te ciekawe miejsca związane z polityką. E, To może nie tak e, stricte związane właśnie z polityką, ale e, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy budynek e, spotkałem w, w Rydze. E, Zwie się Akademia Nauk i to jest budynek wyglądający tak bardzo podobnie jak nasz Pałac Kultury w Warszawie, że naprawdę wróci, wrzuciłem również e, jego zdjęcie na media społecznościowe i no po prostu bardzo mnie to zdziwiło, bo, bo infrastrukturalnie wygląda po prostu, przepraszam, architektonicznie wygląda po prostu, po prostu identycznie jak nasz Pałac Kultury.
Ja też na przykład jak będąc y, bodajże w Pradze spotkałem też bardzo podobny budynek. On teraz, jeśli dobrze kojarzę, jako hotel służy.
Chociaż jak byłem w Pradze, to, to nie pamiętałem tego, y, nie widziałem tego budynku, a to pokazuje, że trzeba się jeszcze raz udać.
Bo on akurat nie jest tak w samym centrum miasta.
A, to bardzo możliwe. A właśnie tutaj w Rydze, co ciekawe, też nie jest w centrum miasta. W centrum miasta jest albo starówka, albo takie naprawdę ogromne, yy, ogromne centrum handlowe. No, nie wiem, czy do czegokolwiek u nas w Polsce mogę je porównać, może do Złotych Tarasów, ale naprawdę robi ono wrażenie. Robi- Jest po prostu, jest po prostu bardzo duże i bardzo rozległe.
I jeszcze mam do ciebie pyta- ostatnie już pytanie, yy, mianowicie co planujesz jeszcze zobaczyć w Wilnie, bo wybierasz się tam na dłużej niż jeden dzień, czy to będzie raczej taki jeden dzień przejazdem?
Nie, to właśnie będzie jeden dzień przejazdem niestety, bo, bo już trzeba wracać do, do codzienności. Planujemy wyjechać z samego rana z, z Rygi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Około szóstej, siódmej. Tak więc myślę, że kilka godzin na pewno pobędziemy w, w Wilnie, ale nie, nie za długo już też, bo, bo jeszcze długa droga przed nami w, do Polski. Na pewno Starówkę e, spróbujemy zobaczyć, e, chociaż jakiś krótki spacerek e, zrobić sobie, no i oczywiście coś dobrego zjeść.
No tak, tak. Dobrze, dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Moim gościem był dzisiaj Kacper Knochowski i opowiedział parę ciekawostek ze swojej podróży w Łotwie, Estonii i może się jeszcze kiedyś podzieli o tym, co zobaczył w Wilnie. Dzięki, Kacper, za rozmowę.
Dzięki, dzięki wielkie i do usłyszenia. To już wszystko na dziś. Zapraszamy do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, do których linki znajdą Państwo w opisie odcinka. Zapraszamy również do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia.